Witam Państwa serdecznie. dwudziestego trzeciego maja chyba już jest. dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Proszę Państwa, dzisiaj wyszła mi powtórka. Drugi rój. Nie zaglądałem wczoraj sobie do rodziny pszczelej po wyjściu roju. No i wyszedł nowy rój. Bardzo wysoko się uwiązał, bo z młodą matką. No nie jest duży, no ale jako na powtórkę nie jest tak źle. Miałem go wrócić do ula, ale sobie rozmyślał. O, taka powtóreczka sobie wyszła. Niewielka. Taka powtóreczka sobie wyszła, niewielka. O, jak Państwo widzą. Ale po prostu yy, nie wracam go do rodziny, bo tam jest pełno tych ramek. I po prostu niech tu popracują na cukrze. Niech mi odrobią parę plastrów nowych. To będzie najlepsza sytuacja moim zdaniem. W ten sposób zadysponować. Bo nawet taką rodziną pszczelą można wzmocnić inne rodziny, ale można to i inaczej rozegrać. Dla cukru niech pracują. O, to jeszcze będzie zaglądane, to się ułożę to odpowiednio. Sufitek, jak Państwo widzą, dam go odwrotnie, bo ul jest inaczej nachylony.
Nie, aha, tak, dobrze. Ul jest inaczej nachylony. I założę podkarmiaczkę. Jaka ta podkarmiaczka? Nie będzie ta masakra. Nie będzie ta podkarmiaczka. Tu przychodzi krótsza, ale to nic. Wyjdziemy z tego. Damy ściereczkę na otwór. O. I podkarmiaczkę. No wczoraj dość duży ten rój wyszedł. Tak niespodziewanie. A dzisiaj jako powtórka to bardzo mały. On nie mały, nie mały na po tak olbrzymim roju jak wczoraj, taki jeszcze mi wyskoczył, to nie jest tak źle, drodzy Państwo. Ale to młoda matka. Wysoko mi się uwiązały. No jeszcze, jeszcze to opuszczę lekko. Statyw. Zobaczymy. Jest, jest. Także bardzo mała rodzinka. Dwie ramki ma już stare dane, gotowe. A ze sześcioma ramkami sobie poradzi. No i pszczoły prą do ula. To tak by wyglądało, że z tymi ramkami wstawiłem jej matkę. No patrzcie się, drodzy koledzy, czy matka idzie do ula, czy nie. O psia kość. Patrzcie się, drodzy koledzy. Czego mi... A tu to pomyliło mi się. No teraz no pięknie wchodzą. Tak mi jeszcze nigdy nie wchodziły. Jako drugi rój po tak mocnym roju, jak wczoraj mi wyszedł, no to jest ładny.
Wczoraj ze starą matką to mi się nisko uwiązały, a dzisiaj z, z młodą matką to bardzo wysoko. Trzeba było drabiny wiązać, żeby to dostać. No i tu zostało parę pszczółek i to się zleci. Nie ma nawet co, co głowy zawracać. Samo pójdzie do ula, do swoich. I bardzo bezproblematycznie to wszystko mi się udało opanować. O, podepnę tu dachówką, żeby sobie wyszły. No kiedy u mnie roje tak wchodzą. Tak, przedwczoraj zrobiłem koledze odkład. Nawet mógłbym do tego ula z tego odkładu wpuścić. Do tego ula, co pobrał ramki, ale to nie ma takiej potrzeby. Tam będę wychowywał młode matki. No trzeba będzie troszkę dymem pobudzić. Ja tu nie będę nocował przy nich. Szły, szły i przestały iść. A, najlepiej z daleka. One wyczują i uciekają. Byle nie w pszczoły dymić. Po pszczół. Gdy się w nie dymi, to one się rozpraszają. Ta rodzinka się zmieści w ulu. Bo wczorajsza była potężna. A dziw wierzę, że z jednego ula tyle pszczół mogło wypieprzyć. Ale niestety hmm, ta rodzina, która ten rój wydała, już nie pracowała, nie przyniosła.
No i po prostu takie matki, które powtarzają co roku roje, czy co drugi rok, to trzeba wymienić. Akurat stygmaty mi się roją. Już kolejny raz. I jeszcze z ula siódemek i też lubią się roić. A resztę raczej są takie ok. No i tak wygląda wpuszczanie tych pszczółek. Teraz tylko, drodzy Państwo, to wszystko pozbierać. No i tak kończę dzień dwudziestego trzeciego maja. dwudziestego pierwszego zrobiłem pszczoły do odkładów, dwudziestego drugiego rójka, teraz druga. No i tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.